Tak jak zaplanowano, Moszczenica pożegnała wakacje festynem, który odbył się w niedzielę 26 sierpnia. Niestety tego roku wygrała pogoda i potrafiła doszczętnie popsuć całą imprezę. Pomruk burzy i padający deszcz sprawiły, że publiczność nie dopisała. Na scenie jednak mogliśmy zobaczyć występ kapeli Trzcinioki
Kościoła, to sobie ćwierka. Już ci się skończyła, już ci się skończyła chłopacku kawalerka. Już ci się skończyła, już ci się skończyła chłopacku kawalerka. Rybaczka bra!
czy też występ braci Matułów. Niezadowolenia z warunków pogodowych nie ukrywa wójt gminy Jerzy Wałęga.
Będziesz jako czwarta, dobra?
Trochę pogoda nie dopisuje, przeszła lekka burza, ale w tej chwili już się atmosfera poprawia.
I jak dostaniesz łyżeczkę z piłeczką, wtedy będziesz musiała dojść do schodów i wrócić, dobrze?
Jak niektórzy twierdzą, na występ Gwiazdy Wieczoru, czyli zespołu Jupa, pogoda powinna dopisać.
Okej, jak piłeczka spadnie, to zaczynamy od nowa, tak? Wszyscy rozumieją?
Młodzieży przyszło sporo, chcą się wszyscy bawić na koniec wakacji, a wakacje były raczej udane, ciepłe i bardzo słoneczne.
Fajnie. Czas, start! No, Sabina, Patrycja, Państwo dopingują, duże brawa! Tutaj wracamy, tak, tak,
Niech do końca tak będzie.
Takie moje pytanie niezwiązane, w sumie związane z tematem, czy nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że już za rok impreza ta może odbyć się w całkiem innym miejscu.
wracamy. Pięknie. I zobaczymy, która drużyna szybciej, to też chodzi o czas, moi kochani. Prawie było, dajemy drugą piłeczkę.
Owszem, tak się może zdarzyć, natomiast nie chciałbym uprzedzać tych wypadków.
Łapiemy. Nie trzymamy piłeczki w rączce, nie trzymamy, nie trzymamy.
Pamiętajmy, że w Moszczenicy, w centrum, obok obecnego Orlika, jest jeszcze teren przygotowywany pod przyszłe centrum sportowo-rekreacyjne i tam na pewno jeszcze wiele się będzie działo.
Trzymamy ręce z daleka, wracamy na start. Idziemy, idziemy, idziemy. Teraz już nie czekacie na mój start, tylko kto pierwszy. Kto pierwszy dojdzie? Spokojnie. O, prosto łyżeczkę, tu jest technika taka, że na krzywo, ale zobaczymy, czy damy do końca tak.
W Staszkówce był hip-hop, w Moszczenicy jednak Jupa, tradycyjny zespół.
Tutaj
Tak, ale to głównie dlatego, że młodzież dopomina się o czas dla siebie, a wakacje to przede wszystkim odpoczynek od nauki dla naszych dzieci, dla naszej młodzieży. Stąd też na zakończenie wakacji przede wszystkim coś dla nich.
Nie zabrakło także zabaw dla dzieci prowadzonych przez Annę Konopkę, która zawsze uświetnia imprezy w gminie Moszczenica. Jako gwiazda wieczoru na scenie wystąpił znany zespół z Rzeszowa Jupa.
Mówią tak, mało, za mało, to ile mieć by chciał. Pa, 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 pa. Zacznij żyć, a przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać. Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać.
Idzie na ciemno?
Yeah!
To jest jak światła.
Dużo, za dużo,
Dniom do 12 decybeli można robić spokojnie.
dużo, mówią tak, dużo, za dużo, to ile mieć by chciał.
Te światła to do tyłu, nie? To nie ma z przodu taka światła. Jeszcze Damian popatrzę, pokaże sobie tam.
Pa, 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 pa. Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać. Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać. Stop! Pa, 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 pa. Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać. Come on! Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać. Yeah! Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, przestań kochać. Zacznij żyć, przestań pić, zacznij kochać, Przestań szlochać. Come on!